Kto dmucha w Twoje skrzydła, a kto je Ci podcina? Kto jest Twoją trampoliną, a kto jest Twoim hamulcowym? To bardzo ważne i trudne pytania, które warto sobie zadać, kiedy jesteśmy w procesie zmiany i transformacji własnej tożsamości. Dzisiejszy podcast będzie o dmuchaniu w skrzydła, czyli o trampolinach, ludziach pomocnych i wspierających w naszym biznesie, ale też w naszym życiu osobistym oraz o osobach, które nam je podcinają. Podam przykłady takich osób, które mogą być tymi dmuchającymi i tymi, które podcinają, oczywiście z dużego poziomu ogólności, ale również znajdzie się w tym odcinku moja osobista historia, tak jak zresztą w każdym, na temat właśnie tego, jak przechodziłam swoją przemianę i jak transformowałam. <laughs> I wcale nie było mi łatwo, ale dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że to było bezcenne. A zatem zapraszam na kolejny odcinek.
Menadżer z sercem jest dla Ciebie, bo dotyczy emocji, zarówno w biznesie, jak i w życiu. Biznes to ludzie, a ludzie to emocje. Ja nazywam się Tatiana Galińska i w tym programie pomogę Ci stać się mamagerem, czyli wyrozumiałym i życzliwym ekspertem, który jednocześnie nie niańczy innych. Bo każdy z nas jest menadżerem swoich emocji. Zapraszam Cię na kolejny odcinek.
Kiedy stajemy na naszej ścieżce samorozwojowej, to bardzo często dochodzimy do takiego momentu, a nawet powinniśmy dojść do takiego momentu, kiedy wszystko to, co w nas, każda zmiana, która zaszła na naszych głębokich poziomach, zaczyna przynosić owoce i rezultaty na zewnątrz. I jednym z takich elementów naszej zmiany jest, y, oczywiście w ramach podnoszenia naszej samoświadomości, jest zauważenie, że okoliczności zewnętrzne zaczynają się zmieniać. Co to znaczy? To znaczy, że ja rezonuję już na trochę innej częstotliwości, zaczynam przyciągać innych ludzi wokół siebie, z niektórymi jest mi już nie po drodze. I właśnie teraz, w takim momencie przychodzi do nas takie pytanie i powinniśmy znaleźć przestrzeń na to, żeby sobie je zadać. Czy jestem gotowa, czy jestem gotów na zmianę? Taką właśnie teraz, już na głębszym poziomie, bo pierwszy etap mam już za sobą. Podnoszenie samoświadomości, zrozumienie wielu mechanizmów. No i teraz przychodzi czas na ten moment po owocach ich poznacie. Czy jestem zatem gotowa na zmianę? Ale to jest pytanie, które trzeba sobie zadać tak bardzo świadomie, tak z poziomu trzewi, z poziomu naszych wszystkich komórek, które mamy w naszym ciele. I wtedy, jeżeli odpowiesz sobie tak, jestem gotowa, jestem gotów, tak bardzo czuję, że to już jest ten czas, to wtedy przyjdzie ten moment na obserwowanie owoców. I to, co często powtarzam, w tak trudnym momencie należy zawsze wystać. Wystój w tym, co takie trudne. Dlatego, że okoliczności będą się zmieniać i ludzie wokół ciebie również. I kiedy mówimy o na przykład w aspekcie umiejętności, kiedy ktoś uczy się stawiać granice, kiedy zaczyna wchodzić w postawę asertywną, to takim elementem jego zmiany jest również to, że ludzie zaczynają się wokół niego zmieniać. I to jest taki czas, kiedy ja zawsze powtarzam, pamiętaj, że jak jesteś w zmianie, to pozwól ludziom odejść. Dlatego, że ci, którzy mieli zostać, zostaną, bo będziesz dla nich zawsze dużą wartością. Natomiast reszta pójdzie w świat i pozwól im na to. Tak samo dzieje się w przestrzeni biznesowej. Nie warto ratować kogoś na siłę. Jeżeli ty transformujesz, jeżeli twój zespół się zmienia, no to albo jest tak, że ty zmieniasz terytorium i idziesz gdzie indziej, bo już właśnie widzisz to, co się dzieje wokół, że na przykład masz tylko hamulcowych i że warto zmienić środowisko. No albo ludzie, niektórzy pojedyncze jednostki nie pasują już do twojego zespołu i też należy pozwolić im odejść. I przychodzi taki moment, kiedy uświadamiamy sobie, że zrozumiałam, czy zrozumiałem już wszystkie swoje mechanizmy obronne, a przynajmniej te, te uświadomione. Już wiem, w czym tkwię, rozumiem już swoje emocje, teraz już zaczynam rozumieć emocje innych ludzi. No i właśnie to jest ten moment bach. To jest ten moment, kiedy nagle łączymy kropki i otwierają nam się oczy, bo uwaga, zaczynamy bardzo świadomie widzieć, kto jest tym naszym aniołem stróżem, kto dmucha w nasze skrzydła, a i to chyba najbardziej brutalne właśnie, a kto jest tą osobą, która nam je podcina. I o ile łatwiej jest nam i szybciej dostrzec tych dmuchających, to niestety najbardziej bronimy się i tu się pojawia najwięcej samooszukiwania w powiedzeniu sobie, tak, stanięciu w prawdzie. No niestety to są osoby, które mi nie służą, one mi podcinają skrzydła. I oczywiście zatrzymam się, bo to jest bardzo ważne, że to tak jak mówi ofiara, no to pozwalasz katowi, żeby działał, wyjdziesz z roli ofiary, no to nie będzie kata, nie ma kata, nie ma ofiary. No i tu jest podobnie. Ktoś ci podcina skrzydła, bo przede wszystkim ty na to pozwalasz. Natomiast to już jest temat na oddzielny odcinek, ale dla, na potrzeby tego naszego spotkania dzisiaj, czyli budzenia się naszej świadomości, kiedy my się tak bardzo przekształcamy, kiedy nasza tożsamość się zmienia, kiedy zaczynamy już widzieć swoje schematy i chcemy je puszczać, to przychodzi ta świadomość, która pozwala nam zobaczyć, Zobaczyć, kto jest niesprzyjający, bo wiele razy jest też tak, że jeżeli prowadzimy samooszukiwanie i tkwimy w jakimś mechanizmie, to nawet to jest tak, jak jesteś w mechanizmie, to nie wiesz, że w nim jesteś. Wiele razy tego doświadczyłam, dlatego potrzebujemy czasami, a nawet nie czasami, nawet powiedziałabym często, osoby, która będzie naszym lustrem. Czy to będzie ktoś, kto będzie, to będzie bardzo wspierający przyjaciel, który da nam feedback, czy mentor, czy coach, czy jakaś inna osoba, która naprawdę zobaczy to, czego my nie widzimy, te nasze blind spots i nasze mechanizmy. I jeśli tylko jesteśmy otwarci na to, żeby coś z tym zrobić, no to wtedy stając w prawdzie ze sobą, zaczynamy to widzieć. To jeżeli jesteśmy już przy tych podcinających i budzeniu się świadomości na nich, to może wymienię kilka przykładów, które obrazują nam ten moment prawdy, kiedy my łączymy kropki i widzimy już, co ten ktoś nam robi, albo mówiąc inaczej, na co do tej pory pozwalaliśmy, żeby nam robił. Jest takie zjawisko, które ludzie, no nie wiem, czy to jest dobre określenie, że ludzie uprawiają zjawisko, <laughs> słabo, słabo to chyba zabrzmiało, ale tak, obserwuję coś takiego, może tak. To jest szydera. Szydera to jest coś takiego, że hmm, no niby to jest takie śmieszne, a może to jest i zabawne, ale wiecie jak to jest. Śmieszne coś jest wtedy, kiedy wszyscy się śmieją, a nie tylko część osób. Więc podcinającym skrzydła może być ta osoba, której nie, nie skonfrontujesz z jej zachowaniem, nie postawisz granicy, ale też być może jest tak, że jesteś w jakimś swoim mechanizmie i nie widzisz tego, że ta szydera to są takie złośliwości, które wcale nie są zabawne. Drugą taką rzeczą, która się pojawia, to jest znowu budzenie się świadomości i zauważenie, że ktoś czasami w bardzo subtelny sposób, a czasami bardzo bezpośrednio umniejsza, dewaluuje twoje odczucia, twoje emocje, to co robisz. To są takie bardzo bolesne momenty przebudzenia, kiedy my zaczynamy widzieć, że ktoś nam to robi. I myślimy sobie, no nie, no ale to jest próba umniejszenia mi. To jest próba pokazania mi, że to, co ja myślę, albo to, co ja czuję, to jest nieprawda. Dewaluuje ktoś to, co ja w tej chwili czuję. I są osoby, które są w związkach. Już nie mówię też o związkach takich w naszym życiu osobistym, o związkach partnerskich, ale są w takich relacjach typu przyjaźń albo też w, w, w zależnościach służbowych, gdzie nie widzą na początku, bo że nawet nie rozumieją, że ktoś w bardzo sprytny sposób, właśnie czasem subtelny, umniejsza i dewaluuje. A my wtedy mamy takie dziwne poczucie, że po spotkaniu z tą osobą ja się tak jakoś, tak się zawsze nieswojo czuję. Albo przed spotkaniem z tą osobą na przykład niedobrze mi jest, albo brzuch mnie boli i tak dalej. To nasze ciało nam zawsze pięknie pokazuje takie rzeczy.
Kolejną rzeczą, która nam pokazuje podcinacza, kiedy do, dochodzi do nas ta świadomość, to może być osoba, która wpędza nas w poczucie winy. I to jest osoba, która już nas dobrze zna, ponieważ to ona wszystkie te guziki, <laughs> które w nas się teraz aktywują i budzą, zaprogramowała. To ja to nazywam takimi, to, jest, to są tak zwane triggery, czyli ktoś mnie tutaj naciśnie, a ja się od razu uruchamiam i w taki sposób reaguję, nie? Czyli moje poczucie toksyczne, najczęściej poczucie winy, które mam nieprzepracowane, w relacji z tą osobą mi się odpala i ostatecznie nie umiem odmówić albo yy, odmówię, ale potem się czuję straszliwie i to jest, i to jest takie męczące, że jednak już wolę się nie sprzeciwić i coś zrobić, niż bym miał czy miała to poczucie winy w sobie nieść. Kolejną osobą, która może być takim podcinaczem, to jest osoba, która nie komunikuje się z nami skutecznie, efektywnie, w sposób otwarty. Tak? To jest osoba, która no właśnie na przykład prowadzi jakiegoś różnego rodzaju przekształcenia albo dezinformację, brak informacji, nie mówi wprost o swoich uczuciach, na przykład strzela focha. Foch jest zawsze, to ja już często o tym mówiłam, foch jest jedną z, z takich bardzo popularnych form manipulacji. To mogą być inne zachowania typu karanie ciszą, teraz się nie będę odzywać, przemilczę, prowadzenie jakichś gierek. To są wszystko osoby, które podcinają nasze skrzydła. Powtórzę jeszcze raz, to znaczy my im na to pozwalamy. No i jeszcze jednym z elementów takich podcinaczy jest zawstydzanie nas, stawianie pod ścianą czasami jak ucznia, sprawdzanie, kontrolowanie. To są wszystko takie, takie sztuczki, takie zachowania, które ewidentnie podcinają nam skrzydła. Nie jesteśmy wtedy w stanie naszego przepływu, nie mamy swojego flow, nie czujemy się swobodnie, a z różnych innych dziwnych powodów czujemy właśnie zmieszanie, niesmak, jakieś takie napięcia w ciele. Ale budząc swoją świadomość, zaczynamy to dostrzegać. I co się wtedy dzieje? Wtedy najczęściej przy tym podcinaniu dochodzi do tej sytuacji, że my mówimy nagle, najpierw sobie sami, oczywiście w głowie stop, bo ja siebie już tam zauważyłam, zauważyłem, widzę ten mechanizm i myślę sobie, no dobra, to dłużej już na to nie pozwolę, już nie ma we mnie przestrzeni na to, żeby ktoś szydził ze mnie, umniejszał mnie, dewaluował, wpędzał mnie w toksyczne poczucie winy i wtedy uczymy się tak zwanej empatycznej konfrontacji, czyli też konfrontujemy daną osobę z jej zachowaniem. I na to są też tak zwane zachowania niedefensywne. Tu jest dużo różnych narzędzi.
Natomiast one są bardzo skuteczne i bardzo proste jednocześnie też. Natomiast nie wolno mylić prostoty z brakiem skuteczności. Chciałam to podkreślić, jest to ważne. Bo możemy stanąć do, do takiej, no właśnie, do takiej prawdy o sobie i w ramach tego, co ktoś nam zrobił, możemy powiedzieć, wiesz co, ale myślę sobie, że to, co mówisz, wcale nie jest śmieszne. Myślę, że to jest szydercze albo że jest to złośliwe i nie ma na to przestrzeni. Możemy pójść ostrzej oczywiście. Są osoby, które idą od razu z grubszej rury i mówią, ale ja sobie nie życzę. I zdarzyło mi się parę razy w moim życiu zastosować i przepuścić przez moją czakrę gardła właśnie to słowo, ale ja sobie nie życzę. No i to bardzo pionizuje ludzi. Bardzo. Ale to jest proces taki budowania swojej pewności siebie oczywiście. No dobrze. No to jak już mamy zdiagnozowanych podcinaczy, wiemy już, że to my na to pozwalaliśmy, ale teraz już nie pozwalamy, no to warto się też zastanowić nad tym, kto dmucha w nasze skrzydła i z takimi osobami również chcieć przebywać. I takie osoby też najczęściej będą do nas przychodziły i będziemy się nimi otaczać, kiedy pozwolimy no, tym odcinaczom odejść. Zatem kto nam dmucha w skrzydła? Na pewno są to wszystkie osoby życzliwe, przy której czujemy flow, czyli czuję, że się nie spinam, czuję, że mogę być sobą, czuję, że mogę zachować się w taki sposób, który najczęściej uprawiam, kiedy jestem sam czy sama ze sobą, albo na łonie natury, albo na łonie rodziny, gdzie wiem, że nie zostanę w żaden sposób osądzona. To osoba, która dmucha w nasze skrzydła, to na pewno to jest taka osoba, przy której ty czujesz, że ona cię w żaden sposób nie oceni i nie osądzi. Czyli wiesz, że możesz walić z grubej rury, powiesz o swoich obawach, powiesz o swoich czarnych scenariuszach i ona nie będzie ci mówiła, a nie przesadzaj, nie przesadzaj, albo a daj spokój, po co ci to, tylko ona będzie naprawdę no, wspierająca. A jak trzeba będzie, to ci powie, wiesz co, myślę, że może chociaż trochę przesadzasz, ale też bym się tak czuła. Na pewno to nie będzie ktoś, kto, kto będzie dewaluował twoje uczucia. Na pewno to będzie osoba dmuchająca, to będzie ta, która da ci feedback, a nie będzie cię krytykować. I będziesz mieć poczucie, że zawsze od tej osoby idą dobre intencje, bo przy feedbacku zawsze powinny iść dobre intencje. Więc chętnie go przyjmiesz, przemyślisz, ale i tak ostatecznie, jak każdy z nas w ostatecznym rozrachunku, podejmiesz decyzję. Natomiast kiedy jesteśmy otwarci na feedback i takie osoby wokół siebie mamy, to dużo szybciej nasze rezultaty przychodzą, dużo lepiej i łatwiej nam się żyje. Bo jeżeli wiemy, że tam jest dobra intencja, to zawsze coś z tym zrobimy. Na pewno osobą dmuchającą skrzydła jest ten, kto dobrze Ciebie słucha, kto jest aktywnym słuchaczem, kto Ci nie przerywa i, i o kim wiesz, że nigdy nie wykorzysta Twoich słów przeciwko Tobie, albo w ogóle nigdzie one nie wyjdą na zewnątrz poza Waszą rozmowę.
I to są bezcenne osoby. I to są bardzo wspierające osoby i my nawet czasami mając takich wokół siebie wspieraczy, nie doceniamy tego, bo jakby przyzwyczailiśmy się, że oni są wokół nas, że to jest takie normalne. Warto to doceniać. Warto mówić też ludziom takie rzeczy, za co ich cenimy. I może właśnie po wysłuchaniu tego, tego materiału przyjdzie Ci taka myśl, żeby zrobić sobie listę osób, które są Twoimi dmuchaczami, które dmuchają w Twoje skrzydła i napisać im es em es-a albo do nich zadzwonić i powiedzieć im o tym. To jest bardzo, bardzo cenne. Kto jeszcze może być dmuchaczem? No, jest jeszcze taka osoba, takich ludzi, takich pozytywnych fryków, ja ich nazywam. To są osoby, które, no właśnie, są, może nie, to nie chodzi o to, że są niepoprawnymi optymistami, ale mają w sobie taką, wiecie, takiego trochę diabełka, taką, taką nutę, o, bycia psotnikiem. <laughs> Ktoś, kto jest taki, taki w swojej naturze radosny, rozweselający, ale nie zaśmiewa swoich lęków, tylko po prostu ma taką naturę. To jeżeli mamy gdzieś tam takie iskierki wokół siebie, to to też są ludzie, którzy dodają nam skrzydeł, no bo dodają nam pozytywnej energii, żeby ta energia mogła tymi naszymi skrzydłami machać. Oczywiście dmuchacze w nasze skrzydła to wszystkie osoby, które nas kochają, które nas przytulają, z którymi mamy bliskie relacje, nie tylko intymne, ale też takie przyjacielskie, przy których wiemy, że możemy się wypłakać, które nas przytulą, pocieszą, ale jak trzeba, to też postawią do pionu. No i też nawet w ujęciu biznesowym to mogą być wszystkie osoby, które są bezinteresowne, które podzielą się swoją wiedzą, ale nie w sposób nachalny, że ci powiedzą, że słuchaj, ja to mam dla ciebie pomysł, ja wiem, co mam ci zrobić, co masz zrobić. Natomiast to będą osoby, które jeżeli będziesz chciała, to cię wesprą, podzielą się, się wiedzą, ale pozwolą ci podjąć decyzję w swój naturalny sposób. No to myślę sobie, że przyszedł ten czas, <laughs> jak w każdym odcinku, na osobistą historię. No i tak, no moja historia była taka, że ja długo tkwiłam w mechanizmie, zatem nie widziałam umniejszania, nie widziałam, nie widziałam umniejszania to raz, ale pozwalałam na umniejszanie sobie, umniejszanie mojej wartości. Myślę sobie, że długo byłam mistrzynią zamiatania pod dywan, dlatego też nie konfrontowałam tego, bo jak, jak mówiłam już dzisiaj, jak jesteś w, w swoim mechanizmie, tego nie widzisz. I bardzo bałam się tego, że jak powiem, co myślę, że jak się odezwę i jak swoje stanowisko zajmę w jakiejś sprawie, albo jak poproszę o pomoc również, no to nie będę fajna, jak powiem o swoich potrzebach. Tak bardzo się bałam, że nie, że nie będę fajna. I to jest ten moment szacunku, tak? To jest ten moment szacunku do samego siebie. Kiedy zaczęłam się uczyć takiej postawy, kiedy przyszedł ten moment w moim, w moim samorozwoju, kiedy Sta-, sta-, stawając właśnie w prawdzie ze sobą, popatrzyłam w lustro i no dopuściłam do siebie, choć bardzo mnie aż wtedy splot słoneczny mnie bolał, ale dopuściłam do siebie to, kto jest, kto jest największym podcinaczem moich skrzydeł. To wiecie, jak to jest. Jak sobie staniecie przed lustrem albo gdzieś tam i zamkniecie oczy, zadacie sobie to pytanie, to twoje ciało wie. Pierwsza myśl, która ci przyjdzie, będzie najbardziej prawdziwa. To będzie ta osoba, przy której być może nie jesteś sobą, której nie postawiłeś granicy, której, przy której być może nadużywasz siebie. I posłuchaj tego i zobacz i stań w prawdzie. I ja tak zrobiłam, zaczęłam to robić. I przeszłam cały ten etap, przeszłam cały ten etap. Takich osób było kilka, ale przynajmniej jedna wiodąca była. Chociaż oczywiście pamiętajmy, to była cały czas moja robota do zrobienia nad sobą. I zależy mi teraz na tym bardzo, żeby, żeby to dobrze zabrzmiało, ponieważ y, ja wtedy byłam z tym sama. To był taki moment, kiedy nie pracowałam jeszcze z moim mentorem, z żadną z moich mentorek, ale stwierdziłam, że jeżeli teraz nie postawię granicy, jeżeli nie odsunę od siebie, nie skonfrontuję się może tak z tą osobą, która mi podcinała skrzydła, to nic w moim życiu się nie wydarzy. I wiedziałam też, i na szczęście to była ta część już mojej ścieżki, bo przecież byłam jednak trenerem biznesu, więc wiedzę miałam już dosyć szeroką. Natomiast no, mieć wiedzę, ale potem ją stosować, to są dwie różne rzeczy, to wiemy <laughs> wszyscy. Przejść do praktyki. I pamiętam, że z tyłu głowy cały czas miałam świadomość, jaki będzie koszt Twojej zmiany i jaki będzie koszt Twojej zmiany. I wtedy kosztem mojej zmiany było to, że będę czuła dyskomfort, że w oczach pewnych osób będę B, niefajna i w ogóle beznadziejna i w ogóle mi sodówka uderzyła i w ogóle będę słyszała właśnie to kiedyś taka nie byłaś, zmieniłaś się, teraz się z tobą nie da wytrzymać. No właśnie, i to jest ten moment najtrudniejszy. Co ludzie robią najczęściej? Hmm. Najczęściej ludzie zamiast się cieszyć, bo to jest element po owocach ich poznacie, czyli moja postawa, mój sposób komunikowania na tyle się zmienił i na tyle wybrzmiewa, że inni to widzą i właśnie mi to komunikują, tylko że no w tak, w tak słaby sposób, no to my wtedy powinniśmy się ucieszyć, powiedzieć, okej, to jest dla mnie nagroda, bo znaczy, że to, co ja się nauczyłam, zaczynam wcielać w życie i to działa, czyli ktoś już z boku widzi, że ja robię inaczej, mówię inaczej, inaczej się zachowuję i reaguję. A my co robimy wtedy najczęściej? Podwijamy kitę i wracamy do starej tożsamości, do starego siebie, do starej siebie, no bo to było znane, a tamci przynajmniej dadzą nam spokój. I ja dałam sobie totalne przyzwolenie na to, że będę B, że nie będę fajna i że ludzie odejdą i zostanę sama. A temat takiej mm, hmm, odrzucenia i samotności miałam w sobie jeszcze nieprzepracowany. Ja wiedziałam, że on jest, natomiast no, jeszcze się z tym, jeszcze się z tym trochę bujałam wtedy. Ale w tym wystałam i ludzie się wymienili. Był taki czas, że nie miałam ani jednej koleżanki, ani jednej. Byłam sama.
Jak to się mówi, taka sama i biedna na tym łez padole. <laughs> Oczywiście to teraz mówię z żartem i z przekąsem. Natomiast wtedy uczyłam się, że sama nie znaczy samotna. I wtedy to był ten moment, kiedy budowałam bardzo siebie, bo jak tylko chwilę poczekałam, jak zaczęłam szanować siebie, jak zaczęłam szanować wszystkie swoje zasoby, to nagle przyszedł taki moment, to był taki klik, to była taka, taki efekt kuli śnieżnej, kiedy nagle zaczęli pojawiać się w moim życiu, wręcz wyrast-, wyrastali jak grzyby po deszczu ludzie bardzo pozytywni, ludzie podobni do mnie, ludzie z podobnymi wartościami w życiu i w biznesie, od których ja mogłam czerpać, przy których ja się czułam fantastycznie, z którymi zaczynałam nadawać na, na tych samych falach. I sobie pomyślałam wtedy, kurczę, to wystarczyło, oczywiście tutaj mamy cudzysłów, wystarczyło tylko poczekać, no nawet niech to będzie kilka miesięcy, żeby to się wszystko przetransformowało, ale tak się stało. I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że ten krok jest bardzo trudnym krokiem w naszej przemianie. Boimy się, że zostaniemy sami. Ale właśnie paradoksalnie ten czas, kiedy zostajemy sami, jest czasem na to, żeby jak najlepiej siebie poznać. Bo kiedy masz poznawać siebie, jak siedzisz w programie ratownictwa? Kiedy masz poznawać siebie, jak siedzisz w programie, no, czy chociażby kata, czy, czy ofiary. Ale jeżeli wyłazisz z tych schematów, zmieniasz ludzi wokół siebie, jesteś sam czy sama ze sobą, to jest najlepszy i najbardziej optymalny moment, żeby właśnie zaczynać obserwować siebie, swoje myśli, wyłazić z autopilota, reagować inaczej, myśleć inaczej, poznawać ludzi, ale przede wszystkim poznawać siebie. A to zawsze będzie tak, że cały świat z tobą zarezonuje, jeśli ta zmiana najpierw zajdzie na twoim poziomie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, taki trochę refleksyjny, będzie dla Was inspiracją do tego, żeby się nie bać. Żeby się nie bać i umieć rozróżniać, że sam, sama nie znaczy samotna. To są dwie różne rzeczy. I właśnie takiej samotności, <laughs> tej pozytywnej, życzę każdemu z Was, jeżeli jesteście na etapie przemiany, jeżeli czujecie, że zmiana środowiska, zmiana otoczenia, zmiana ludzi właśnie Was dotyka, albo jesteście krok przed, to wiedzcie, że to się zdarzy. To może być na dużą skalę, tak jak u mnie, zmieniło się wszystko, ale może być na mniejszą, może tylko część ludzi się wymieni. Ale dajcie sobie na to przestrzeń. Nie bójcie się tego i pozwólcie sobie z tym zostać. Jestem bardzo ciekawa, czy zaimplementujecie u siebie, czy może macie już za sobą taką historię jak ja. Podzielcie się, jeżeli macie ochotę. Ja zawsze jestem dostępna. Mój mail jest bardzo prosty. <laughs> Kontakt małpa tatiana galińska kropka p l. Wiem, że część z Was Lubi się podzielić swoimi przemyśleniami, dostaję od Was maile. Z góry za nie wszystkie bardzo dziękuję i jak wiecie, zawsze na nie odpowiadam. Część osób mówi, kurczę, przesłuchałam już kilkanaście Twoich podcastów, myślę, że to jest taki czas, że chciałabym się z Tobą spotkać i coś przegadać. I coraz więcej takich maili dostaję, więc jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania albo chcecie się po prostu podzielić swoją historią, to śmiało, ja jestem. I jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, o dzisiejsze spotkanie, to już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć Tatiana.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Twój czas i uwagę. Możesz spotkać mnie w innych przestrzeniach, jeśli ten temat z Tobą rezonuje. Możesz czytać moje publikacje na LinkedInie z hashtagiem bezkijawtyłku. A także możesz odwiedzić moją stronę tatiana galińska kropka p l. Znajdziesz tam więcej informacji o warsztatach Menedżer z Sercem. Do zobaczenia, Tatiana.